Halo?
Siema, ej, jak coś to mam streama teraz.
Siema.
<clears throat> Elo, elo, Franek.
O, no to pozdrawiam.
Pozdrawiam Jokerka.
Jak się nazywasz, to dam ci suba.
Ja ci mówię już, Weryl86 podłoga PL.
Z dużych czy z małych?
Wy z dużej, reszta z małej i PL z dużej.
80, Weryl 86, podłoga i ty?
Spacja. Ta, nie, PL, PL.
Aha, PL, sorry. Ty o, masz takiego spajka?
No.
To masz suba.
To daj lajka.
Masz 40. Dobra.
Dobra.
Jaka jakość?
Jej.
O, Full HD, pięknie.
Ja sobie ciszę drzwi.
Masz.
Dzięki, dzięki. Siema, siema, Jokerku. Ej, a ty możesz dawać donaty? Tego a propos? Czekaj. Zobaczmy, czy... O, działa nadal.
Mogę.
A na czym na przykład możesz dać donate'a?
Tylko, bo ja jem.
Aha, dobra, dobra. Nie wiem, czy jak coś to link w opisie będziesz miał do Tipply. Tam.
No ale nie, bo ty masz właśnie w tym problem, że masz Tipply.
No.
Aha, jakbym miał ci wysłać, no to bym ci w PSC-u wysłał na Tipply, teraz nie ma PSC-ka.
No to właśnie nie, bo musisz, jak wiesz jak ten, w link w opisie i Tipply, nie? I tam wpisujesz te swoje ten nick i te takie e-mail i ten, i tam wybierasz metodę płatniczą.
Wiem, ale
To nie jest mój duo, to nie jest mój duo.
tam teraz Paysafe Carda nie da się wybrać.
No wiem, niestety. Serio? Nie da się na razie?
Cześć, zobaczę.
Bo mi się wydaje, że moim zdaniem powinni już to naprawić, nie?
No nie ma Paysafe Carda.
Aha.
Tymczasowo niedostępne.
No w sumie. Ej, a możesz na przykład...
Bym ci wysłał wtedy coś tam, byś miał pierwszego donata swojego.
No. Na myszeczkę. Jak coś, to ona nie kosztuje 200, tylko ten... O, aha. A grasz dzisiaj turniej? Czy gram turniej? Może.
Czy już daję? Ready.
Ok.
Ej, gramy jutro razem Friday Nighta?
Można.
Czy ty już masz jakąś ekipę?
A czekaj, czekaj. Friday Nighta, czyli to jest ten taki zwykły, nie? Taki o nic, czy...
No taki rozgrzewkowy.
No to... A o której on jest? Jutro?
Chyba od 18. Czy tam, nie wiem.
8. Nie, wiesz co?
Dokładnie.
Musiałbym ten, nie wiem, ale chyba nie, bo jutro mam trening, wiesz? Ale możemy dzisiaj zagrać ten turniej o skina, co jest duo.
O której on się zaczyna?
O 18.
I do której?
Do 21.
To kurde, czekaj, bo...
O, witam 5 osób na tym, na streamie. Ale przeskok bardzo. Ty. Ej, co gramy?
Nie, już daję. Co to jest?
A czemu nie dałem intra? Jak... Nie, bo nie dałem, bo nie muszę.
Co to jest?
Co? Nie wiem. Ustaw coś.
Poczekaj, ja ustawię. Ja dam tiltedy.
No.
Ej,
No dobra, to graj za chwilę.
ty robisz ocenianie kanałów?
Mogę. Ale to...
Oceń mój, proszę.
Dobra.
Znaczy tam nic nie ma. Są jedne highlightsy, które i tak dałem na prywatny. Ja tak je wczoraj dodałem i w 12 godzin już miały 200 wyświetleń.
Ja właśnie... Nice, nice. Ja też mam highlightsy z boksu. Ten, nawet niżej są.
Czekaj, chcę zobaczyć.
Ale to byłem wtedy taki słaby, nie?
To dobra.
Że można się śmiać. Lecimy! A za chwilę duo arena, nie?
Kurde, czego cały czas jest taki czarny? O, dobra jest.
Nie? Za chwilę duo arena.
Ej, wkurzyć cię bardzo?
Nie, lepiej nie.
Nie chcę, że ja powiem dwa słowa i cię bardzo wkurzę.
No. Dobra, dobra.
Dobra? Mam pizzę. <laughs>
O kurde, granatnik.
To
Ja kocham ten granatnik.
O kurde, to do mnie przyleciało.
<laughs> Ja tak samo z Bubi Bomb.
Nara.
O kurde.
O, dostałeś. Na górę idzie. On mi to będzie edytować.
Kurde!
O!
Emocje jak na grzybach, to nie?
O! Jak lecę normalnie jak Jan Ptaszek drugi. To jest twój, nie mój.
Aha, aha. Ale co aha, Frany? Ale ten. I jaki masz ping, bo ja mam 60.
Ja 8.
Aha. To super.
To twoje. Ile ty masz super? No ja!
Ja miałem 100 na 100, bo się...
Ej, ty się leczyłeś? Ty się leczyłeś?
Tak, tak.
No nie, bo ja bym cię zabił, bo dostałeś za 70 ileś i wcześniej jeszcze dostałeś dwa razy.
Ło, dziękuję za 4 lajki i za nową subskrypcję.
Od ilu dni, miesięcy, tygodni robisz live'y?
Już tak zacząłem robić live'y, tak gdzieś nie wiem, tak z 2, prawie 3 miesiące.
Czy ty masz pompę smoka?
Tak. Proszę, daj mi przeład...
O nie! Ja zmisowałem, no!
O!
Chciałem ci edytować, bo myślałam, że to jest moje. O kurde. Houston, mamy problem.
Wartara.
Pompa smoka! Za 14. Proszę widzowie! A, zmisowana pompa smoka! Dobra.
Dobrze, dzięki, bo się uleczę, przeładuję. <laughs> Co to jest? Co to jest?
Dobra. Wbijam się w ciebie jak masło. O! O!
2 HP miałem.
Ale opłaca się.
Kurde, teraz to dobre.
Ja nie robiłem streama przez 2 tygodnie chyba, nie? I teraz tyle osób nagle.
<laughs>
Dawaj gramy cały czas tym skinem dzisiaj. Na duo.
Okej.
Aha! I dostałem brunetnicę z jednym ammo.
No to tak właśnie jest. To jest słabe.
A jaką masz pompę, bo ja dubeltówkę.
Aha, ja mam Tacticala.
Aha. Kurde.
Nie! Prawie wypadłem.
Ile dostałeś? 21 white. Dostałeś?
O kurde.
Nie to.
Dobra, nie leczę się.
Nie. No nie.
No, nara.
<laughs> Nie.
Ej, okej. U mnie się włączył asystent Google.
<laughs>
Chyba zareagował na...
O kurde, dziwniówka.
Kurde, miałem włączyć ten. Miałem włączyć Nvidia Experience, a włączyłem sobie
Highlights. A właśnie, ej, a ten, bo ty...
kalkulator.
A mam pytanie. Takie pytanie, bo może wiesz, jak zmontować highlightsy?
Wiem.
No, dobra. Brat chyba też.
Mogę ci zmontować, jakbyś chciał.
No, ale musiałbyś dostać modulatora, nie? Czy moda?
Co bym musiał dostać?
Co, żebyś zmontować, to musiałbyś chyba moda dostać, nie?
Ale dlaczego?
No, żeby zmontować komuś highlights.
Ale po co mi mod?
A jak to zmontować?
Normalnie wyślesz mi na Gmaila, ja ci zmontuję, ci odeślę.
A. I co, potem normalnie mam to na kanał wstawić, nie?
No jak chcesz. Tylko ja będę chciał reklamę swojego kanału. Napiszę edited by Jokerek.
Okej, ale wiesz, no o, a da się, o kurde.
Dobra?
Ej, a wiesz co? Bo ja ci mogę jeszcze ten, podesłać intro, wiesz? Takie, co mój kuzyn stworzył. Że to jest takie, że tak, tak mój nick, nie?
No.
Weryl86, nie? Tak wiesz, o co chodzi, że jest obrócony tyłem nogami i on się tak, wiesz, o co obraca na dobrą ten i tak, no.
No. Wiem, wiem.
To też fajne zrobił, no to bym...
No to, czyli żebyś chciał highlightsy i bym ci do tego miał wstawić na sam początek to intro, tak?
To, a powiesz mi, jak wysłać na twój e-mail?
To podasz mi swój e-mail?
Dobra.
No bo ja ci podam mój. Kurde, czekaj, bo znowu coś chcę.
Dobra, dobra.
Chcę mnie zabij, jak chcesz.
Nie, nie.
Halo?
Oj, sorry, nie do ciebie chciałam zadzwonić.
No, siema.
Date ci pokazał, no intro. No intro będzie, kubiki, intro będzie możliwe, że będzie na highlightsach, które może będą za tydzień. Dzisiejszego duo i z tam
O nie. Ja nie mam tej... Kurde, nie miałem ammo.
z dzisiejszego duo jak będą fajne ten i może jeszcze z jutrzejszego, z dzisiejszego turnieju dzisiaj robię może jeszcze live'a, więc możecie wbijać o 17:30, jak będę mógł. I będę grał z Jokerkiem, oto tym graczem.
Ale ja nie wiem, czy jeszcze będę grać ten turniej dzisiaj, wiesz?
Jeśli będę mógł, no to.
A jak już to gdzieś tak pół do siódmej. Więc by nam pół godziny przepadło.
No, ale to lepiej w sumie grać po czasie, nie? Bo będą słabsi.
Ja mam połowę smoka, myślałam, że to jest tactical.
Wiesz, ja mam tą taką dziwną.
Za 26. Pompa smoka.
Ja mam tą taką heavy, nie?
Kurde! Wyleciałem!
A!
Aj, aj, aj.
Nie!
O!
Tego turnieju.
A masz dobry ping,
No co ty masz? Aha, ty masz tą pompę.
Ta pompa jest.
O kurde.
Witam 5 osób i za 4 lajki, bardzo dziękuję.
<laughs>
To co, gramy jeszcze dwie rundy i idziemy na arenę?
Trzeba KBK, no.
Możemy iść.
No, przykro mi. Przykro mi.
1000 ping, ale was.
Nie. Nie, nie. Nie rób. Nie oglądaj. No nie.
Masz pięć,
Nie.
Wyleciałem.
Jutro. A nie, czekaj, dzisiaj czwartek, nie? To dzisiaj nie ma.
Kolego, no zostaw mnie. Jaka jest twoja ulubiona pizza?
Co? Co?
Jaka jest twoja ulubiona pizza?
Aha, moją ulubioną pizzą to jest z pieczarkami, serem i szynką.
To jest tak samo jak moja.
Ta margarita oryginalna.
Z pieczarkami i z szynką, nie?
Mhm. Ja lubię jeszcze kukurydzę czasami.
Ała! No, ja tak.
Ale dzisiaj akurat mam meksykańską. To taką ostrą strasznie.
O, ostre jest dobre.
A ja mam spaza.
A ja mam dwie mysze.
Wow!
Co?
Dostałeś no scope'a za 160.
Twoja też ulubiona pizza, Kubik? No, to wiadomo. Pizza najlepsza. Z pieczarkami, szynką i serem.
Ja zawsze kiedy jestem głodny, to jem pizzę.
To jem kebab. A jesz kebaby ten kiedyś jadłeś?
Nie, nie jadłem. Nie wiem, jak smakuje kebab. No chyba każdy jadł kebaba kiedyś w swoim. Kurde, czego mi się nie buduje? O nie, ja mam myszki włączony. Dobra, już mam.
Ja jem takiego z frytkami i mięsem kebaba.
To się nazywa gyros.
O, akurat ej, ci, ten co nas wywalił, to teraz mnie zaprasza.
Ja też takiego lubię.
Ej, no same pompy za 20, no.
No to zaproś go i go tak wyzywam, że już nie będzie mu się chciało tutaj wbijać.
Ej, ale serio, ty dostałeś chyba 4 pompy za 25 i za 24.
<laughs>
Ej, dobra, dawaj, ostatnia runda, idziemy na arenę, nie?
Mhm.
Jak coś, to ja spadłem, więc nie ma się co ze mnie śmiać, bo punkty nie mają znaczenia, nie?
A ile masz?
Ja mam 3200 coś, bo spadłem.
No to punkty nie mają znaczenia, tymczasem ja, który mam nie 1500 jakieś.
No.
Dobra.
Ważny jest skill.
Kurde, no jak ty więcej shotgunem klepiesz?
Bo wiesz, ćwiczy się długo aima, nie?
A! Ej, zdążyłem podstawić bouncepada. Fajerwerkę ci puściłem.
Dobra, idziemy do lobby. Remis. <laughs> Dobra, teraz odpalamy highlightsy.
No, chcesz robić highlights?
Ej, ocenisz mój kanał?
No wiem. No, włączę sobie highlightsy, wiesz?
To zadziała?
Teraz. No tak.
Jakie highlightsy?
Co?
Jakie highlightsy?
No moje teraz, czekaj. Gdzie to było?
Pierwsza zakładka na samym dole jest.
To było w tych takich, tej zębatce i tam zejdź na dół.
Na
I tam jest Nvidia Highlights.
zębatce, tak?
Mhm.
Czekaj. O, mam.
Nie to, nie to.
I mam Nvidia Highlights.
Mhm.
No to tak, no to włączone, zastosuj. I teraz powinno się zrobić.
A jeszcze kliknij Alt plus Z.
Alt plus i Z. I co? No i na
Ale nie, po prostu Alt i Z. Nie plus, tylko ja powiedziałem, kliknij Alt Z.
Alt Z. Alt Z. Wcisnąłem.
A wyświetliło ci się takie coś?
Nie.
Ale musisz tutaj szybko, tak Alt Z. Lewy Alt i Z.
Wiem. No i robię szybko.
A wejdź ten w ustawienia karty graficznej w Ej, ty masz w ogóle pobrane Nvidia Experience?
Franek, my nie gramy. Mam, czekaj, czy mam, co mam pobrane? Nvidia
Idź na pulpit.
do, czekaj.
Ja oglądam twojego live'a, więc będę widzieć.
Mam, ten, mój brat mówi, że mam to. Ten do nagrywania highlightsów.
To weź w to odpal Nvidia Experience.
To.
O, to jest to, no. Odpal to.
I tak. Ładuje się, ładuje, Franek, my gramy duo arenę, wiesz? Aktualizuje się. A nie trio, no sorry, no ale no nie.
Właśnie, pokaż intro.
Aha, intro to ja mam na telefonie, wiesz?
A. Spoko.
No jak chcę, to może zrobić.
No to zrób.
Ale on, intro. No to wyłącz.
Aha.
No i wejdź tam, gdzie masz tą Nvidia Experience.
No, to wyłącz. I tu musisz, on ci musi mówić, co ma zrobić.
No to wyłącz.
To też?
Kliknij profil, to kółeczko.
Nie. To. Tak? Nie.
Tam, gdzie masz Weryl, napisz. Kliknij.
Tu.
O to, no, kliknij to, daj konto.
Aha.
Nie, konto kliknij. Tam, gdzie masz konto. Wejdź w ogólne. Po lewej, na górze. Kurde, nie widzę, jaką masz Nvidię.
Nvidia Geographics Experience C. Wersja 3.20.
Ale nie to, nie to, nie to. Tam masz mój sprzęt. W prawym rogu, na górze. Tam masz mój sprzęt i tam przeczytaj, co masz napisane na samej...
Mój sprzęt Geographics GTX 1650.
To powinno działać ci.
Musi GeForce.
Czyli?
Tak się po angielsku mówi.
Ono.
Ile tam masz RAMu? 16?
Nie, 15.94.
No to masz tak. No, ja mam. No, kurde, nie wiem. Ale to powinno ci działać na spokojnie. A już masz jakieś highlightsy zrobione, znaczy klipy?
No mam.
No to jak to? To nie wiem. A jakiego masz Intela?
Intela i5 9400F.
No to ja mam GeForce'a RTX 2060. Sterownik to jest 461,72. I ja mam Intela 5 10040.
Spocony ja, czy możesz zagrać?
Nawet.
Nie, ale możesz dać suba.
Aha. <laughs> To nieźle.
I dobra, to czekaj, może w Fortnite teraz się wyświetli. Nie, nie wyświetliło się.
Czego on chce? Halo? Co?
Co?
Co mówisz, Marcel?
Czekaj. Zrobimy tak, że tutaj wyłączmy.
Czemu?
I teraz włączmy.
Ale to trzeba tu ustawić. Ja chcę oglądać Cobra Kai.
Nie.
Dobra, jestem, dawaj arenki. A ja mam.
Czekaj, mój brat to robi, wiesz? Teraz.
A.
O, tutaj. A to ja tu mam ten...
No to jest to.
No to ja tu mam pod rzecz.
I tam trzeba wejść w tą zębatkę teraz. Tam trzeba w tą zębatkę wejść.
W zębatkę wejść. No. I połącz? Nie,
Nie.
I tam masz takie coś jak najciekawsze punkty.
Nie.
Mhm, dobra. I dobra. To ten...
To nie musisz.